Cześć widzowie, jestem na strzelnicy Marynino i będę sobie strzelał z S T G W. Dzisiaj niestety tylko na sto metrów, ponieważ z dostępnością pozostałych osi jest słabo, ale uknąłem już taki plan, żeby może przyjechać sobie w tygodniu, jak będą mniejsze tłumy. I jeżeli przystrzelę się dzisiaj dobrze na setkę, to może zrobimy trzysta, a może nawet i pięćset z mechanicznych przyrządów. No a na razie wieszamy tarczę. Test będzie dwojaki, dlatego że oprócz karabinu zabrałem też na strzelnicę moją lunetę obserwacyjną Celestrona, którą kupiłem za garść monet od klubowego kolegi, ale zajebista pogoda jak na październik. Ehm, I chcę zobaczyć, czy po prostu będę widział przez nią przestrzeliny. Także zaraz poustawiamy sobie to wszystko na stanowisku i zobaczymy, czy to działa. Jeśli oglądaliście któryś z moich poprzednich filmów o karabinie S T G W pięćdziesiąt siedem, to na pewno wiecie już, że do regulacji celownika nie wolno używać innego przedmiotu niż taki scyzoryk pod groźbą utraty gwarancji. Nie ma to jak rozpruć pudełko amunicji i wysypać sobie luzem do plecaka, nie? Geniusz. Sześć grup po pięć strzałów. Wygląda to tak. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. To było ładnie, jeden gdzieś poszedł w dupę. Piąta i szósta. I na koniec jeszcze do gongów strzelimy. Zobaczymy, czy coś wejdzie. Wszystkie cztery weszły.
No te ostatnie grupy niezbyt imponujące. Ale tutaj jeszcze kręciłem celownikiem, żeby zgrać nastawy bębna z faktycznym dystansem, dlatego że poprzednio na dystans stu metrów strzelałem z ustawieniem około dwieście dziesięć dwieście dwadzieścia metrów i oczywiście tak być nie powinno. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają gongi po strzelaniu amunicją siedem i pół Swiss. No gong wygląda tak. Oczywiście nic mu się nie stało. No ale widać, że dostał cztery razy. Także tak, moi drodzy, wygląda dzień na strzelnicy Marynino na osi stumetrowej. Oczywiście, ponieważ wstrzelałem się w miarę w te cele, no to apetyt jest na więcej. Chcę strzelić sobie trzysta i pięćset. Zobaczymy, czy z mechanicznych przyrządów w ogóle te dystanse jakkolwiek w tym karabinie funkcjonują. Podobno ma być dobrze, ale oczywiście wszystko zależy od tego, kto strzela. A w związku z tym, że ja strzelam, no to należy to sprawdzić. To tyle w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.